Dobra, słuchajcie, bo tego jeszcze tutaj nie było. Kupujesz apartament w Vueaston w pięciogwiazdkowym budynku z widokiem na Mekong i płacisz tylko 30% na start. Resztę płacisz przez 36 miesięcy w ratach, bez żadnych odsetek. Tak, 0%. Nie opłaca się brać kredytu w Polsce, skoro tutaj możesz mieć apartament, który zarabia na siebie od pierwszego dnia. Deweloper wynajmuje go za ciebie, ty nic nie robisz, a na twoje konto w Kambodży wpływa 6% rocznie od zainwestowanych pieniędzy, wypłacane co kwartał, a konto bankowe no też załatwiamy, możesz je otworzyć zdalnie, bez przyjazdu. Mało, słuchaj tego dalej. Po 3 latach możesz sprzedać mieszkanie z zyskiem. Brokerzy prognozują wzrost wartości o minimum 20-25% minimalnie, czyli zarabiasz z najmu, masz 3 lata 6% gwarantowane, plus 20-25% od dewelopera i jeszcze zarabiasz oczywiście wszystko na wzroście wartości tego mieszkania. 18% jest dokładnie od dewelopera, a 20-25% na wzroście mieszkania, czyli około 40-45% z inwestycji w 3 lata bez zarządzania, bez stresu. A teraz pytanie, wolisz kolejne lata kisić kasę w ZUS-ie, czy kupić apartament w Azji? W miejscu, w którym opłaca się kupić, zainwestować, poza oczywiście Unią, poza wszelkim systemem podatkowym w Europie. Pamiętaj jeszcze jedno, że Kambodża jest poza systemem CRS, więc tutaj twoje pieniądze, twoje inwestycje są absolutnie bezpieczne. Zastanów się, ale nie za długo, bo takie okazje nie trwają wiecznie. A teraz jest promocja na wybrane lokale. Napisz do mnie.